Cześć! Jeżeli właśnie oglądasz ten zwiastun, to znaczy, że najprawdopodobniej jesteś zainteresowany swoim własnym rozwojem. I na pewno zdajesz sobie z tego sprawę, tak samo jak i my zdajemy sobie sprawę, że na rynku i w internecie jest tak naprawdę mnóstwo kursów mniej lub bardziej skutecznych i wartościowych, z których możesz się nauczyć również o tym, jak sprzedawać. Dzisiaj chcemy Ci opowiedzieć, co znajduje się w naszym kursie, a to, co mogę zagwarantować, to fakt, że jest w nim na pewno maksimum konkretów i merytoryki, a minimum lania wody.
Zawsze przed zakupem jakiegokolwiek produktu zastanawiamy się, czy jest to dla nas i jakie korzyści możemy z tego osiągnąć. Więc przede wszystkim ten kurs jest nakierowany do osób, które są na początku swojej drogi w sprzedaży, już są w trakcie niej lub już są bardzo dużo i się troszkę ostali, być może potrzebują troszkę odświeżenia tej wiedzy. Więc jeśli pracujesz w call center i na co dzień wykonujesz masę różnych połączeń, cold calli tak zwanych, to to jest idealne szkolenie dla Ciebie. Jeśli jesteś przedstawicielem handlowym, gdzie masz kontakt face to face z klientem, to także jest dla Ciebie idealne szkolenie, ale tym bardziej jeśli zarządzasz swoim małym, większym zespołem, jesteś menadżerem czy kierownikiem i chcesz poznać uniwersalne zasady, które pozwolą Ci porozumiewać się z swoimi współpracownikami, ale też radzić sobie z nimi, z klientami, to to jest idealny kurs dla Ciebie. Kurs rozwiązuje przede wszystkim problem, z którym każdy z nas, czy to mój, czy Arek miał ten problem, czy nasze osoby w naszych zespołach, czyli o tym, jak odróżnić obiekcję od wymówki, o tym, jak dotrzeć do prawdziwej obiekcji klienta, zrozumieć ją dobrze, o tym, jak słuchać na najwłaściwszym poziomie, bo ich jest aż 4, z czego dowiesz się z jednej lekcji, dowiesz się, jakie zasady rządzą światem, czy też światem sprzedaży, bo jest kilka takich zasad, które na co dzień każdy z nas stosuje się, dostosowuje do nich, a nawet często sobie nie zdajemy sprawy i my o tym w tych kursach także opowiemy, ale opowiemy też o jednej z naszym zdaniem najbardziej uniwersalnych zasad, które pomagają w jakiś sposób radzić sobie z tymi obiekcjami, bo to jest duży problem, jeśli chodzi o jakiekolwiek elementy negocjacyjne. Czyli tak naprawdę w pigułce wiedzy, w niewiele więcej niż 2 godzinach dowiesz się tak naprawdę tego, co potrzebujesz mieć, jeśli chodzi o podstawę i fundament. Na tych fundamentach możesz po prostu później się rozwijać. Więc to wszystko w tym kursie zyskasz, myślę, przekazane w bardzo przyzwoitej formie, bardzo szybkiej, bez lania wody.
Tak jest. A jeżeli jesteśmy tu przy formie i funkcjonalności, to jest to wszystko podzielone na konkretne lekcje, które możesz ukończyć. Po ukończeniu kursu otrzymujesz swój imienny certyfikat ukończenia takiego kursu podstaw sprzedaży, który jest zawsze jakąś wartością dodaną dla Twojego rozwoju i na rynku pracy. A dodatkowo po zakupie masz dostęp do tego kursu 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu poprzez konto studenta na naszej platformie. No i dostęp masz oczywiście dożywotni. Także zapraszamy Cię do zakupu naszego kursu, a także podzielenia się opinią i recenzją po jego ukończeniu. Pozdrawiamy z szerszego punktu widzenia. Cześć.